Siemanko, sobota 8 marca. Troszeczkę nietypowo zaczynamy ten film, bo lecę odpalić maszynę, przetestować, zrobić rundkę, bo jest w miarę ciepło. Także widzimy się pewnie już na motocyklu. Zapraszam na kolejny odcinek. Jedziemy! Umówiłem się z Kazu, także pewnie się złapiemy i polecimy gdzieś na rundkę. Tylko kurczę, nie mogłem znaleźć uchwytu na kamerę do kasku. Nie wiem, chyba u rodziców został, także pojadę do nich. Zobaczę tam, pogrzebię w tych swoich klamotach. Może znajdę, bo bez uchwytu będzie lipa. Że tak powiem, nic za bardzo nie będę w stanie nagrać. Chyba że <clears throat> na magnes do zbiornika, no zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie lecę najpierw po akumulator, <clears throat> a potem po motocykl. Trzeba jeszcze się przebrać, wiadomo. A co my tu mamy dzisiaj? 15 na plusie, także w miarę spoko, 11:07. 15 stopni ma być w okolicach 13-14, więc dzień wolny, jest szansa coś tam przetestować.
Dobra, wszystko przygotowane. Dzwonię do Kazu i się łapiemy.
If Young Metro don't trust you, Racks on racks stuck together. Sit red top to the devil. Rosetta Stone forever. High yellow, canary yellow. Hot chocolate Cinderella. Trap off a trap trailer. Blue paper stuck together. Bad bitch can fuck my bezel. Strapped up with heavy metal. Sip lean top to the devil. High ticks, they confidential. AP or presidential. Never go against the ghetto. Stay true, got hoes in Belgium. New bitch, new car is levels. I piss codeine on pistols. Free bands, we got to get it. Get a check, then flip it in trenches. And the jets pulling up in Bentley. Cartier with bust they vintage. Or ace to the rings on glisten. Real ice, bad bitch listen. Racks on racks stuck together. Sit red top to the devil. Rosetta Stone forever. High yellow, canary yellow. Hot chocolate Cinderella. Trap off a trap trailer. Blue paper stuck together. Bad bitch can fuck my bezel.
You know it's high price levels. Two M's that's on the pedal. This bitch make that bitch jealous. This cup ain't never fellas. My J's, they match your melon. You know it ain't no telling. Rather go duck a felon. The bankroll tuck for bellin'. Blew out what I'm inhaling. This gas broke out propelling. Back to back like a train. Think twice trying to derail us. This game like the Goodfellas. Took off propane propellers. She like go watch, go chain. African Cinderella. Mixer in my vanilla. You can find us wherever. Ducking all types of weather. In space looking for better. Racks on racks stuck together. Said red talk to the devil. Rosetta Stones forever. Hot yellow, canary yellow.
Hot chocolate Cinderella. Trap off a trap trouble. We paper stuck together. Bad bitch can fuck whatever.
Napierdzieliłeś pewnie shortów, co?
Jednego na razie.
125?
Nie, to chyba 600.
Ja myślałem, że ty na dole tu jesteś.
Powiedz cześć.
Siemeniu! Taki short długi.
Kręciłem ze swojego.
No ale zostały ci plamy, co? Po tym myciu.
No wiesz, bez szmaty.
Ja to tylko przód przetarłem. No. Jaki to był sens mycia?
Co?
Jaki to był sens mycia?
Nie, człowieku, tak oto. O tutaj wszędzie było centymetr kurzu, pyłu, wiesz.
To samo i u mnie. Już nałapałem <clears throat> owadów, się zdaje, nie powinno ich być.
A ja tą owiewkę zamówiłem z tego, z Niemca. Pamiętasz, moja tutaj była połamana, w ogóle tutaj nie miałem tej części. A tu zamówiłem taką po obcierce i trzeba prysnąć.
Lać się chce, pić się chce.
Jeść się chce. Tylko białko wypiłem.
Nie? Ja zjadłem pudełeczko.
Myślałem, że do baru gdzie pojedzie?
Powietrze równałeś czy nie?
Tak, z tyłu miałem 1,4, z przodu 1,1.
No ja nie patrzyłem jeszcze.
No i 2,8 i 2,5. Ja jechałem to tak o.
Ja to nie pamiętam, ile tu powinno być.
Wiesz. Tak samo. Też tak 2,6, 2,8.
Chyba świeże motocykle w miarę.
A to nie ta gruba, co kiedyś, pamiętasz, przy cmentarzu, kurwa, tego pyrtka?
Może i tak.
To chyba ona. To małolatka. Trzeba jechać gdzieś sejny jakiś.
A kurwa, panie. Daj pan pokój. Chodzi.
Piątka trzeba jechać i beka, zobacz.
Tu myślisz, że u niego stoi? Raczej wątpię, gdzieś jakiś parking se załatwił.
Nie, pewnie kierowca. Przewóz się.
Ja za daleko nie będę się wyruszał, bo ja na 14 muszę być w Suwałkach, nie? A później się zobaczy. Ale kurde, czuję, że się załatwię przez to jeżdżenie, bo już mnie łamie.
13 jest.
To nieprzestawiony, stary czas. A zadzwoń do mnie. Będzie słychać normalnie? No. Słyszysz mnie?
Czekaj, bo Bluetooth mi dało.
Ale ja słyszę ciebie. Musisz mieć Bluetooth cały czas włączone.
Czekaj.
Ile mówisz mu dać?
Przodu tam 2 i 3.
Kurwa 0,8. Normalnie się jechało, patrz. Ale u ciebie trzeszczy, a mnie dobrze słychać? Masakra. Powiem ci szczerze. <clears throat> Ja ci mówiłem, to nie chciałeś. <laughs> Nie byłby to 20 zł i co zrobisz? Jak ja ciebie słyszę lepiej tutaj niż w słuchawce. <laughs> Na tył ile dać? 2,5? Nie, 2,5 wystarczy. Będzie za twardo.
A tam miałem tu siedzi pewnie.
0,8 z przodu było. Normalnie się jechało. Leciałem sobie. Kurde, taki mały ten gwint. 0,9. Normalnie gorąco jest. Cały czas nagrywam. Małemu powiem, niech potnie i tyle. Dycha się odleje. Gorąco! Pozamykane wszystko. Czyż rękawica może zdejmę, co? Słyszysz mnie?
Flex for the camera. Ooh la la la, she's hot like Panama. In Warszawa, flex for the camera. Ooh la la la, she's hot like Panama. In Warszawa, flex for the camera. Ooh la la la, she's hot like Panama. In Warszawa, flex for the camera. Ooh la la la, she's hot like Panama.
Ja.
In Warszawa.
Chciałem incognito, wchodzę, pełno spojrzy na mnie. Zadaję pytanie, dlaczego akurat na mnie. A chuj z tym, ona chce na koniu laurę. Pieniążki, nagle ona siedzi na mnie. O, ostro napalona, mokra jakby była w wannie. Jej mokre leginsy, mam już dresów fajdany. Taksówką na hotel, mam w ręce Jack Daniels. Budzi się sama, znów w łóżku nad ranem.
Lately, I've been feeling so overwhelmed inside.
No i polatane, przetestowane, kurde, wróciłem. Już rezerwa się zaświeciła, <laughs> także trochę paliwka poszło w powietrze. I co? Czas wracać do domku. Zajadę jeszcze na myjnię, <clears throat> bo bawarka trochę okurzona. I poszukam, nie wiem właśnie, czy dzisiaj, czy może w poniedziałek, żeby tą butlę gdzieś albo wymienić, albo uzupełnić, nie? Nie wiem, czy widzicie. To z gazem, żeby można było sobie żarcie podgrzewać. Wiem, że na jednej stacji kiedyś jak jeździłem busami, to można było wymieniać. A czy gdzieś jest w Suwałkach jakiś punkt ładujący, tego nie wiem. Żeby tylko doładować. No zobaczę, zajadę na tą stację, zapytam.
Jeśli się nic nie zmieniło, to powinni mieć na wymiankę. Co prawda tutaj w niej coś jeszcze zostało, nie? Tego gazu, ale to wiadomo, w trakcie się skończy i lipa. No nie wiem, czy chce mi się czekać. <clears throat> Aż taki brudny nie jest. Chyba. Spadam stąd, jadę jakieś kwiatki dziewczynom kupię i wracam do domu. 17 godzina, kurczę, jak ten czas leci. Siemano, witam w niedzielę, 9 marca. Ciśniemy na myjnię, jest pogoda. Pewnie będzie kolejeczka. I może spotkamy moją żonę, a twoją mamę. Zobaczymy, bo też dostaliśmy cynk, że wybiera się na myjnię i podejrzewam, że spotkamy się na tej samej. Tylko kto będzie pierwszy, kto będzie trzymał kolejkę. Zobaczymy. Przyjechałem wczoraj, to już miejsca na parkingu nie było, także musiałem aż kurde pod Lidlem tutaj zaparkować. W sumie to nawet brudna to ona nie jest, ale odświeżyć można. O, kto przyjechał. Zobaczcie. Chyba na dwa auta pojedziemy. Jaki sprzęcik stoi.
Dzień dobry.
Muza gra?
Dzień dobry.
Ty, mój chyba czystszy od twojego. Czy w ogóle oba są czyste?
Ty.
Czystszy?
Na dachu, no to wiadomo.
Chcesz do środka wejść do mnie? Zobaczyć?
No to u mnie to samo.
Przerazisz, chłopie.
To my jedziemy na myjnię, umyjemy z zewnątrz, a młody umyje w środku.
No dobra, ale na jaką?
Tam.
Na Częstowicza?
Tam chodziło.
Na Shella.
Auto się.
Ja nie będę mył tako, bo zacieki się robią.
Że ty chcesz na myjnię automatyczną?
Tak. Bo zobacz, jakie zacieki się porobiły ostatnio.
O, fajnie.
O. Z lusterka, z klamek od tej chemii. No to myślę, że ile ty wydasz na tym, na bezdotykowej tej, też z dwie dychy.
No, 10 zł.
No tak za 10 umyjesz, to powodzenia, nie zdążysz spłukać nawet.
I za 10 odkurzę to 20.
Za 10 zł to nie zdążysz tego spłukać.
Ja mam 8 kilo piachu w środku. Tam z zewnątrz to tam pół dupy mnie.
To trzeba wyczepać!
No to synek wytrzepał tak, że zostawił w środku.
No dobra, no bo się przechyliło.
Dobra, lecimy.
Na szala?
Ja lecę na Shella.
Leszko Koleszko. Elo, co to za live?
Siema, siema. Weekendowy live. W kolejeczce. Myślałem, że będzie kolejka, no ale bilet mi niesie. Kurde, ja to potrafię się ustawić. Patrz, cyk. Dzień dobry.
32 zł poproszę.
Nie mam drobnych.
Nie, intererem mnie też. A śmierdzi benzyną strasznie.
Może temu, że auto na benzynę.
Ty masz jakiś plak?
Nie mam plaku, mam w ciężarówce. No tak. O, dzień dobry.
Ho, ho, ho.
Dzień dobry panom.
Góra. Ja to z kompa działam.
Ale mało tych.
Jechał pan.
Wybrała żonka taką drogę, że tu zasięgu nie będzie.
No to się pytałam, gdzie jedziemy.
No, ty przecież prowadzi.
Ja mogę się zakluczyć.
Prowadzi że
Do Augustowa otwarta też. To kurwa kałażewo, jak jakby normalnie zaraz wysiądziesz tu na przystanku.
O, tutaj widzowie jest przystanek, tutaj zaraz tata wysiądzie. To tutaj.
Schodą.
Po wiejskie.
Zdążę na trochę.
Jedziemy coś ci zeżreć. Jajko na twarzy.
Mango, górę okej. Miksu.
Okej.
Szkoda, że Podlasie nie obrodzilo w internet.
Zobacz, jakie piękne jeziorko. Cudowne. Idziemy się wykąpać.
A co w nim takiego cudownego? Woda.
No, a
Swoją działaj i zapraszam.
No.
Że ten?
No, fajnie.
Że tam.
No, z grzybami pizza będzie, tylko grzyby pewnie drogie, u ciebie taniej, nie? Na pewno.
Ty, ale to już nie ma priwy.
No to nie wiem, możemy tak.
Nierówno pod sufitem. To sobie wymyślili.
Możemy...
No nie.
Wszystkie rzeczy wyrzucił i z powrotem. Szału nie ma.
Nie, to nie jest reklama. Chcę się pochwalić, jak mi bardzo nie smakowało.
Dotarliśmy do domu. Młody poszedł <clears throat> montować film do siebie. Ja zaraz idę odpalać live'a. Dziewczyny pojechały jeszcze gdzieś tam po jeszcze jedną koleżankę i chyba do parku wigierskiego jeszcze pochodzić na spacer. No mi już się nie chciało jakoś, kurczę, słabo się czuję. Także przywiozła mnie żoneczka do domu. Lecę, odpalę live'a, kawkę jakąś zaraz zrobię, pogadam chwilę z widzami. I to będzie chyba taki weekendowy film, bo nie było tych tras za wiele. Także z weekendu coś tam wleci. Dajcie znać, czy raz na jakiś czas taki weekendowy filmik Wam odpowiada w sekcji komentarzy. Na dziś to chyba tyle, także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!